Jeżeli chodzi o definicję zawartą w kodeksie karnym pojęcia handel ludźmi w artykule sto piętnastym paragraf dwudziesty drugi. Ponadto w paragrafie dwudziestym trzecim podano definicję niewolnictwa. Handel ludźmi obejmuje swoim zakresem takie zachowania jak werbowanie, transport, dostarczanie, przekazywanie, przechowywanie lub przyjmowanie osoby, ale ustawodawca wymaga, że te czynności muszą być połączone z zastosowaniem czego? Przemocy lub groźby bezprawnej, uprowadzenia, podstępu, wykorzystania krytycznego położenia, a także udzielenia albo przyjęcia korzyści majątkowej lub osobistej, albo jej obietnicy osobie, która sprawuje opiekę lub nadzór nad inną osobą.